Przejmuj się.
Tak.
Po prostu wszystko jest dobrze.
Kurwa, kurwa! Wymiatacz! Wymiatacz to myślę!
Jestem brodatym czarodziejem, poradzę sobie. Mam tam iść do ciebie?
Wymiatacz! No nie, kurwa, stój tam!
Okej.
Idź, no oczywiście, że idź, no.
Aha, dobra, dobra, pięknie. Siema, z tej strony Wymiatacz. Dzisiaj zagramy w mapę horror. No to zaczynamy. A co to za mel?
O kurwa! O, ja pierdolę, moja dupa. Ale piecz. O,
Wstawaj.
kim ty jesteś? Wymiatacz?
Tak. To jest Szczupak.
Co ty kurwa robisz? Co to za miejsce?
Idziemy grać mapkę horror, chodź.
Czemu ja...
Olej ten taczki, to jest nieważne. Skup się, zepsuł nam się van.
Ale co ja tu robię? Wymiatacz.
No nic no.
A wymiatacz, co?
Słuchaj.
Ja nie szedłem już na jakieś z tobą żadne kurwa, nie wiem, taczkowanie tutaj.
No słuchaj, no pojechaliśmy vanem do Żabki, no ale coś...
Ale ja nigdzie nie jechałem. Ja byłem w domu. Wymiatacz.
Co ty, no pojechaliśmy przecież do Żabki.
Nie jechaliśmy do żadnej żabki, ty pedofilu.
Pojechaliśmy do Żabki.
Spierdalam od ciebie. O kurwa, nie, nie, wracam!
O!
<laughs> Wiesz co, jednak nie chcę.
No co ty tchórzysz? Chodź tu.
Jakie tchórze! Gdybyś widział to, co ja widziałem, to byś inaczej gadał. O.
Ej.
O, Melon.
A!
O! Na solo z nim! Dobra, na solo.
A, dobrze, no dobrze nam poszło.
Zniszczę szafki, bo jestem wandalem. Niszczę meble. Dawaj się, dawaj, niszczę meble, pa.
Ty, tajne przejście znalazłem za meblami. Miałeś dobry pomysł.
Serio? O, jo.
Serio.
Dawaj, spierdala się tam.
To ja... Nie! Nie, ja tam nie chcę iść.
Nie cofnij się, nie cofam się.
Ja tam nie chcę.
Chcesz? Chcesz? Chcesz?
A.
Piwo! Wymiatasz.
Tak? O, ta...
Łap! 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 Na główkę! Masz! Łap!
O.
Łap!
O, dzięki.
O!
Ała.
Ciekawie, nie powiem.
O, gdzie my jesteśmy? Ej, nie! O.
Ja też to widziałem, jakby co.
Dobra, to nic nie było.
A, wymiatacz! Nie! Pomocy! Wymiatacz! Goni mnie!
Spokojnie.
Wymiatacz, mam pistolet!
Zabiłem go. Ach, dobrze, że ten czarny się do nas nie dostał. Byłoby tragedia.
O, zabiliśmy go.
Wymiatacz ma fajną bardzo rzecz w moim ręku.
Bardzo.
Ja też chyba. Mam fajną rzecz. Dobra. W każdym razie. O kurwa!
Pięknie.
Ała, mój kręgosłup.
Zostań już ty tam.
Patrz, pomocy. Pedofil. Miotacz.
Wymiatacz.
Dobra, idę sam, elo, mam kurwa pistolet i zajebiście jest.
Gdzie idziesz sam?
Nie wiem.
Ojej! Spadłem. Szczupak. Chodź tu do mnie.
Wymiatacz, ty zły człowieku, gdzie ty jesteś?
No, taka dziura jest jakby po prostu w podłodze.
W twojej dupie?
Taka dziura randomowa w podłodze, no.
O! Czarny headcrab, okej. Oczywiście szanuję wszystkie gorsze rasy.
A, już wiem, gdzie ja jestem.
O nie.
No ale gdzie ty? Szczupak.
Co? Czemu ja słyszę muzykę?
Spadłem trzeci. Znowu spadłem. Weź tu chodź.
Nie wiem, gdzie jesteś.
Chodź, no jest dziura w podłodze.
A! Też spadłem do...
Chodź do drugiej.
A!
O, cześć, szczupak.
Spadłem do dziury w podłodze. Chciałbym też patrz, zaraz użyję swoich mocy tajemnych, żeby się stąd wydostać.
O.
<laughs>
<laughs>
Wymiatacz pomocy Misze, moje moce przestały działać.
To dobrze.
Wymiatacz! Halo! Pomóż mi! Wymiatacz!
Nie przejmuj się.
Wymiatacz!
Po prostu wszystko jest dobrze.
Nie jest dobrze, spadłem. Miałem się stąd wydostać.
Chodź tędy. W to podejrzane przejście specjalnie przygotowane dla nas. I krzesło.
Dokładnie. O. O, jak to... <gasps> Mam granaty, mam grenady.
Wow, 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 wow. Co to jest? Ty popatrz, kolega.
Kolega. Oj, oj, samo cukierka.
No tutaj.
Czekaj, uważaj, cukierek, cukierek!
O! Cukierek.
Widzisz cukierek?
O, ale ja sobie wezmę tak jak w Tibii. Będę bronić Tibie krzesłem.
Kurwa, kurwa! Wymiatacz! Wymiatacz to mi szle! A! A!
A! Pomogłem ci.
To mi chciał zjeść!
O, wózek na pranie.
A nie mam amunicji. Trzeba to zajebać jakoś inaczej.
Ty, popatrz, fajne są kolce. Dawaj, skaczemy na trzy.
Co ty tu robisz? A się bawisz z tymi potworami.
Walczyłem z nim. O śmierć i życie. Tak zwany Menel Sosnowca. O kurwa.
Hej! To coś się stało.
O! O nie, wymiatacz.
<laughs>
<laughs>
Aha.
Wymiatacz. To ja się tam wdrapię. O kurwa. O, tak.
Wow.
O.
Ale fajna zabawa.
O, dobra. Wpełzam do wentów.
Ty, popatrz, co znalazłem.
Już.
<laughs> Fajne, nie? Dobra, idziemy. Wstawaj. Wstawaj. Grubasie.
Nie daj mi się wyczołgać. Nic nie widzę, dygerze. Nie, o. Oła. O, ała, kurwa, moje plecy. A. Wymiatacz, pomóż. Podaj rękę pomocną, dłoń.
Proszę. O.
O, dziękuję, bardzo. O, kurwa mać! Gincie, kurwy! Szmaty!
Ej, mnie też zastrzeliłeś.
O, dobrze, wszystkich pokonałem.
Ej! Wszystkich zastrzeliłeś. Ej, wszystkich dosłownie zastrzeliłeś. Wracamy.
Dobra, a więc tak, żeby tak kończyliśmy. A, miałem przejść przez te całe podejrzane drzwi. I iść tu. Cześć? A nie, myślałem, że to jest coś fajnego.
O. O, schody.
O, murzyn. Znaczy, człowiek szanowany. Trochę.
Worść?
Przez niektóre... Co to? Nie słyszałem o takim czymś. Ty mnie też zapierdolisz.
Worść! Worść!
Wolność? Że niewolnictwo, okej.
Oczywiście. A idziemy, tam były schody.
Ała!
Checkpoint unlocked. Tam wcześniej były schody, nie wracamy tam?
Ej, dobra, ej, mi się... Tak, o, kurwa. Ja też nie martw się! Ja to przebędę, zobacz! Tylko się zepnę się. O! O, kurwa!
A.
Wymiatacz! Pomocy! Wymiatacz, zaraz spadnę!
A. Muszę ci jakoś pomóc.
Wymiatacz! Spiąłem się trochę wyżej. Wymiatacz, pomocy! Pomóż mi!
Czekaj chwilę. Przyjdę z odsieczą. A.
Dobra, jestem wyżej trochę.
Gdzie to było krzesło?
Czuję się bardziej komfortowo.
Nie ma krzesła. A.
Ja tu umieram, pomocy. Pomóż, błagam.
Masz, pomogę ci.
Miotacz.
A, wózek na pranie.
Szybko!
Łap go! Łap go!
Szybko! No jak to kurwa łapać?
Szybko!
Ej, zróbmy inaczej. Zrobię tak. O! Czy tak wygląda? Mój koń.
Szczupak.
O! Wydostałem się! Wybacz, kogo co katujesz? To nie jest Kraków.
Ja się czuję jak w Krakowie.
A też tam ktoś potrzebował pomocy bardzo.
Ej, bo nie wiem, gdzie ty jesteś, ale tu jest żołnierz. A ja bym chciał wsparcie.
Ała? I kurwa żołnierz.
No dosłownie, jest tu żołnierz.
Gdzie tu są żołnierze?
Mógłbyś mi pomóc?
A jesteś tak dokładniej to gdzie?
Na klatce schodowej.
A
O, dokładnie tu, gdzie ty.
już, nie ma po problemie. Ale co, wymiatacz? Zróbmy tak, wymiatacz, zróbmy tak. Ja sobie tu usiądę, a ty pójdziesz szukać jakiejś drogi wyjścia.
Dobrze.
Powodzenia. Życzę udanych łowów.
Jestem brodatym czarodziejem, poradzę sobie. A, tylko poszedłem w złą stronę. Może tu?
I widzisz mnie. Kuchnia! Schowam się, może mnie nie zauważy.
Gdzie jest generator?
Znalazłem go i znalazłem w chuj amunicji. Wszystko biorę dla siebie, bo jestem kurwa paskudnym człowiekiem.
O nie.
O!
O, mleko.
Mam mnóstwo amunicji do shotguna.
O, apteczka. D. O, ty mam patelnię. Dobrze.
Kurwa, nie lubię pająków. Halo. Znaczy lubię, ale nie takie duże.
Ja nie lubię zombie. To nie tak, że grałem w The Walking Dead. Ej, dużo ich tu. Dobra, biegnę, olewam ich. Chodź za mną, też biegnę.
Ja się napawam tą chwilą. Strzelania im w łeb.
Dobra, lecę speedrun. Coś nie wyszedł, bo trzeba...
Gdzie ty jesteś?
Ej, pomóż!
O! Pomóż!
Pomóż!
Gdzie jesteś dokładniej?
W zamkniętym pomieszczeniu. Nie, już jest otwarte.
To jest bardzo...
O! Gdzie ty jesteś?
Nie wiem. Co w Białymstoku?
A. Chodź tutaj jest.
Witam, dobry człowieku.
O, sieki jak to. Potrzebujemy kij, czyli klucz. Nie kij.
Usiądę sobie. Cześć.
Cześć.
Masz co jeść? W życiu?
Oczywiście.
No to dobrze. Zajebałem ci jedyne życie, jakie mogłeś wziąć i ci zajebałem chyba. I uratowałem cię przed zombie.
Dzięki.
Pamiętasz prysznicę?
To Romeo i Julia.
Wymiatacz, upuściłeś coś, zobacz. Weź się tu nachyl i podnieś to wymiatacz tam.
M.
Podnieś, podnieś.
Mhm. Dobra, dobra. Teraz idź tam już, wychodź sobie przez drzwi. Wyjdź sobie.
Dobra.
Mhm. Już mogę wyjść?
Tak. Dostałeś z śruta.
Co to agregator potrzebuje paliwa? Znalazłem broń.
Wow, dopiero?
Tak. Dobra, potrzebujemy jeszcze dwie benzynki. Albo diesel.
Ja chyba wiem, gdzie jej widziałem jedną. Nie ma sprawy.
Dzięki. Ty popatrz, jakie fajne drzwi tu są. O, sorry, zobacz.
Bardzo.
Ha.
Magia.
Wow. Ej, nie, nie, nie. Pomóż. Au. Au.
Znalazłem gaskan.
O, ja też. No to już mamy wszystkie.
Znalazłem tajemnicze wejście do wentylacji.
A mnie znalazł.
Hej, bo do tego generatora było jakieś...
Kurwa mać! Kurwa, kurwa, kurwa!
Coś...
Wymiatacz! Kurwa mać!
O co chodzi?
Pomocy! Wymiatacz!
Mam tam iść do ciebie?
Wymiatacz! No nie, kurwa, stój tam!
Okej.
Idź, no oczywiście, że idź, no!
Aha, dobra, dobra. W tym wejściu. Tutaj jesteś? W tej wentylacji?
Tak, chodź tu! Nie, kurwa, tam gdzie jest gate!
Aha. O, cześć.
Super, wszystkich już zabiłem. Prawie.
Nie wszystkich.
Ciebie jeszcze nie zabiłem.
Jeszcze ich dużo. Czekaj, co?
A?
Ale co?
Ale buja.
A. Etozaur. Nasz człowiek. O, kraby nadal mnie biją, a gra się skończyła.
Nie też. No dobra, my to co, uciekliśmy, nie? Chyba. No to co, dziękujemy za oglądanie.
Tak, za stracenie kilku minut życia.
Życzymy wam... Dokładnie, życzymy wam... Czego można życzyć? Ogólnie wiemy też, bo nie wiem, zapomniałem, jak się składa życzenia urodzinowe.
Pieniędzy.
Pieniędzy, nie wiem. Żebyście nas oglądali, nie wiem po co, ale żebyście marnowali swoje życie na oglądanie naszych filmów.
Dołączenia do Prądźczyciela.
Dokładnie. Zmarnujcie tam całe swoje życie praktycznie. Nie warto kompletnie, ale zapraszamy.
O.
No i co? Do widzenia. Nara.
Do widzenia.
Siema, siema.
Padliśmy.